Siemanko wszystkim zebranym tu. Witam ciebie i nikogo innego, bo kurwa tylko ciebie witam. Dobra, kurwa, czekaj. Kurwa, nie wiem. Ja pierdolę, statywem jest kurwa laptop, nie? Oczywiście nie mój, bo mój musiałem rozpierdolić. Ale chuj. No, bez kitu, nie wiem, na czym to zmontuję. No ale chuj, może uda się bez montażu. No to witam jeszcze raz wszystkich. Z tej strony ja, Gruby. Zmieniam kurwa chyba tą nazwę na nazwę kanału, bo to była taka... Nie no, siadło mi w sumie, ale no kurwa, że tak powiem, posiadam inne przezwisko. No i co? No i co dzisiaj? O czym my dzisiaj będziemy rozmawiać? Dzisiaj, po tym czasie całym życia, przemyśleń i tak dalej, pogadamy sobie o tym, pogadamy sobie o zmianach w sumie. No, bo ogólnie teraz jest taki czas, gdzie, znaczy teraz jest, no był, no i nadal chyba jest taki czas, gdzie najwięcej jakby zmian przeszedłem w moim życiu. Najwięcej decyzji, najtrudniejszych, największe takie, no to takie po prostu kurwa, takie, no nie wiem jak to określić, może tak. <laughs> No i powiem wam najpierw, co się zmieniło w moim życiu i potem po prostu powiem wam coś na ten temat, dokładnie. A mianowicie pierwsza sprawa jest taka, że się przeprowadziłem. Przeprowadzka z wsi spokojnej, z domu do Leszna, do miasta, do bloku, do mieszkania w blokach. To jest pierwsza rzecz, która się wydarzyła na przestrzeni tego czasu od ostatniego jakby vloga. Kolejna rzecz to jest to, że rozstałem się z kobietą, z którą byłem długo, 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 długo i rozstaliśmy się tak na stałe. Co wbrew pozorom jest zmianą w życiu człowieka, zwłaszcza kiedy to było serio długi okres. I to nie mówię tutaj, że o pół roku, tylko to było 2 lata i 8 miesięcy. Ja mam 18 lat. Wyobraźcie sobie to. Jak wcześnie to się zaczęło wszystko.
Dokładnie tak. I kolejna rzecz, która się zmieniła, to to, że skończyłem edukację. Ale nie skończyłem jej dlatego, że skończyłem już liceum, tylko skończyłem na drugiej klasie liceum. Gdzie z tej drugiej klasy, kurwa, nie mam ani świadectwa, ani niczego, więc to jest w sumie tak jakbym chyba, kurwa, też nie miał drugiej klasy liceum. Z pierwszej też nie wiem, gdzie mam świadectwo i te wszystkie dowody na to wszystko, więc to chyba jakbym, kurwa, gimnazjum skończył, no ale decyzję podjąłem taką o tym, żeby rzucić szkołę, bo nie lubię szkoły. I to nie jest tak, że jestem gościem, który o, nie lubi szkoły, sobie rzucił, nie. <laughs> Ja jej serio nie lubię. Mam mocne zdanie na temat szkoły i jest, kurwa, uważam ją za po prostu stratą czasu. Szkołę samą w sobie. Jeżeli szkoła by mnie polegała na tym, żeby jakby uczyć tych ludzi życia, a nie uczyć ich, żeby kurwa zdali jakiś zjebany sprawdzian z chemii, no to wtedy może bym się ze szkołą zakumplował, no ale dobrze wiecie, że szkoła właśnie na tym polega, no. Kurde, taki szybki po prostu przykład. Mam koleżankę, która jest jakby na fryzjerstwie i ona ma normalnie kartkówki że musi opisać na kartkówce to, jak zrobi jakąś fryzurę. <laughs> Wyobrażacie sobie to? O, myślę, że niektórzy może z was też tak mają takie rzeczy, takie po prostu, no dla mnie to są pojebane po prostu rzeczy i uważam, że jeżeli człowiek serio wyjdzie z tego strachu przed tym, że tam nie będzie miał jakiegoś papierka, że tam matury nie będzie miał, czy tam nie będzie miał jakiegoś po prostu, no tego właśnie papierka, tego dokumentu, że ukończył szkołę i tak dalej, i wyjdzie z tego strachu przed tym, że tego nie będzie miał, to nagle okaże się, że ta szkoła w ogóle po co ona jest? Nie ma sensu. No naprawdę, no, że gdyby serio nie było, nikt by nie dostawał jakby żadnego właśnie dokumentu ukończenia szkoły, to by nagle cała szkoła straciła sens. Jakby cała szkoła jako instytut, nie mówię tutaj o ziomeczkach czy przyjacielach, których się ma w szkole, tylko ogólnie jako szkoła, instytut, jako że idziemy tam, żeby się czegoś nauczyć. No. To by nie miało żadnego sensu. Więc dlatego postanowiłem, że sobie tą szkołę dropnę. I to w sumie to też no był proces tego, bo do pierwszej klasy liceum chodziłem do dobrego liceum. W drugiej klasie właśnie się przeniosłem do prywatnego liceum, które, że tak powiem, patrząc w oczy teraz, jeżeli dyrektor tej szkoły to ogląda, to liceum jest słabe. <laughs> Tak, patrzę ci w oczy. To Mimo tego, kurwa, rzuciłem. No bo nie ma to kompletnie sensu. Nieważne jakiego liceum chodzisz, to nie ma to sensu. No chyba, że właśnie chcesz na przykład poprzez te dokumenty, poprzez to wszystko jakby uzyskać możliwość, żeby iść na jakieś studia. Z tych studiów też, żeby uzyskać dokument. Dobra, na temat studiów się nie wypowiadam, bo na studiach nie byłem. Więc dobra, nie będę o tym nic mówił. Ale jeżeli jakby wiążesz swoją jakby przyszłość z tym, że właśnie pójdziesz na studia i będziesz przez te studia robił jakiś sobie zawód, na przykład chcesz być lekarzem, albo architektem, albo kimkolwiek, to wtedy no niestety musisz na te studia. Znaczy niestety, no w sumie z drugiej strony tak naprawdę, no nie wiem jak wyglądają studia, nie wypowiadam się. I to są takie zmiany, które nastąpiły, takie główne trzy. I powiem wam, że nie jest łatwo odnaleźć się w jakby innym świecie. Takim, że naprawdę, że jedyne to, co mi zostało z poprzedniego świata, to jestem ja, moi kumple i rodzina. I to wszystko, co mi zostało z tamtego świata. Bo nawet już nie mam kompa, <laughs> nawet już nie mam komputera. I nie gram kompletnie w żadne gry, żadne nic. Tak jak na poprzednim vlogu właśnie mówiłem, że gram w ligę. To już od paru tygodni nie gram kompletnie w nic. No nawet paru, nawet może być ponad, no nawet może być z półtora, z dwa miechy. Gdzie nie gram. No. I wbrew tam, znaczy nie wiem, czy wbrew pozorom w sumie, bo nie wiem, czy ktoś ma takie pozory, ale no ja takie miałem pozory, że chuj, nie, że co tam, że co to mi zmieni tak naprawdę, nie? No a okazało się, że zmieniło dużo, te właśnie trzy rzeczy zmieniło dużo. I chciałem wam powiedzieć teraz, że nieważne, co się dzieje w życiu, nieważne, czy na przykład powiedzmy, nie, chodzicie do tej szkoły i macie plan, żeby właśnie być lekarzami, chcecie się dostać na zajebiste studia i tak dalej, a nie idzie wam to, to znaczy, że na przykład nie jesteście, znaczy nie uczycie się w szkole jakby w liceum na przykład tak dobrze, żeby po prostu mieć takie oceny i takie wyniki z matury, żeby dostać się na te studia. Kiedy na przykład trenujecie i nagle dostaniecie kontuzję, albo na przykład przyjdzie gościu, na przykład trenujecie napierdalanie się, myślicie, że jesteście dobrzy, a przychodzi gościu, który jest mniejszy od was, ma słabsze warunki fizyczne i was zleje.
Na przykład, że chodzicie na siłownię i stoicie cały czas z ciężarem i nie macie żadnego jakby progresu ani z ciała, ani z ten to cokolwiek, każda sytuacja taka życiowa, gdzie po prostu nie jest po naszej myśli i niektóre właśnie sytuacje, kiedy nie jest po naszej myśli, są takie, a chuj, a są takie, które po prostu sprawiają, że się czujemy jak gówno. Co jest normalne, tylko że najważniejszą w tych wszystkich jakby sytuacjach zasadą, którym powinni się kierować wszyscy ludzie, to kurwa nie trać wiary w siebie. Nie trać wiary w siebie. Nie mów, że jesteś śmieciem, nie mów, że jesteś beznadziejny, nie mów, że to, że to, że to. Trzymaj fason, trzymaj głowę do góry, nie poddawaj się. Możesz zmienić może jakby sposób życia, jakby, że jeżeli widzisz, że nie idzie ci ta nauka, to na przykład znaleźć coś innego, spróbować znaleźć coś innego. To nigdy nie jest łatwe, ale da się znaleźć coś innego. Albo po prostu wziąć się w garść i wypocić się tak, żeby po prostu to wszystko było tak, jakbyś chciał. Ale nigdy nie trać wiary w siebie, bo to jest najgorsze, co może człowieka spotkać. Bez kitu. To jest nawet gorsze niż na przykład śmierć członka rodziny. Naprawdę. Naprawdę. Utrata wiary w siebie. Może coś takiego jest, po prostu może być gorsza niż takie rzeczy. Nawet kurwa, jeżeli serio, jeżeli na przykład przez tfu, nikomu nie życzę, nigdy nikomu nie życzę, ale jeżeli na przykład byście mieli wypadek i byście na przykład skończyli na wózku, no to nawet to nie jest gorsze od tego niż utrata wiary w siebie, bo osoba, która wierzy w siebie i skończyła na wózku, ale nadal trzyma tą wiarę i nadal jakby jest pewna siebie, pewna siebie nie pod względem o idę do laski i pewność siebie, nie. Nie, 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 pewność siebie taką w życiu, że masz gdzieś tam tu z tyłu głowy, że dam radę. To kurde, wypadłem trochę z wątku. To osoba, która właśnie jest na tym wózku i ma tą z tyłu głowy, że dam radę mimo wszystko, może być wyżej pod względem takim właśnie jakby samopoczucia niż osoba, która jest w pełni sprawna i nawet jest kurwa zajebiście dobrze sprawna i może robić wszystko, ale uważa się za śmiecia, nie? No bo to jest właśnie najgorsze, co można zrobić. Uważać się samego siebie za śmiecia, bo jak my jesteśmy ze sobą 24 godziny na dobę, przez 7 dni w tygodniu. Nie ma momentu w życiu, w którym nie jesteśmy w towarzystwie samych siebie. Nie ma takiego momentu. I kiedy Na przykład tak jest właśnie, na przykład, podam przykład, porównam to na przykład do małżeństwa. Jeżeli jest małżeństwo, które ze sobą mieszka, powiedzmy, nie wiem, czy tam ma dzieci, czy cokolwiek, po prostu spędza ze sobą bardzo dużo czasu. Praktycznie 24 godziny na dobę. Mieszkają razem, nie daj Boże, jeszcze nadchodzą do pracy razem, czy coś. To moment, w którym przestaje się lubić tą drugą osobę, a dzieli się z nią życie, jest przejebany. Jest przejebany, przejebany, przejebany. A co jest wtedy, kiedy przestajecie lubić samych siebie? Wyobrażasz sobie to? To jest kurwa najgorsze, co może człowieka spotkać. Stąd się bierze, moim zdaniem, depresja. Może nie wszystkie, bo też nie jestem żadnym psychiatrą i też kurwa gdzieś słyszałem, że jakieś są różne kurwa rodzaje depresji i w ogóle nie wiem, nie znam się. Trochę w to może nawet nie wierzę, ale no nie znam się. Ale że dużo takich problemów jakby życiowych ludzi bierze się z faktu, że jakby nie wierzą w sami siebie i siebie nie lubią, po prostu tak naprawdę siebie nie znają. A kluczem do tego, żeby być szczęśliwym człowiekiem, to jest właśnie poznanie samego siebie. Na tym właśnie polega, kurwa, nawet oświecenie, medytacja i te wszystkie rzeczy. Tu właśnie chodzi o to, żeby poznać samego siebie. No wyobraźcie sobie Buddę, który tam 40 dni pod drzewem, kurde, siedział i medytował. No to co? No to z kim on tam był? No on był samym sobą, nie? Przez 40 dni. Nawet nie wiem, czy on tam coś jadł, czy nie, nie pamiętam. Ale był samym sobą i był w stanie wytrzymać siedząc 40 dni. Widzicie, jak on musiał kochać samego siebie? I to był gościu, który osiągnął to oświecenie, nie? Ten taki chuj, może kiedyś o tym oświeceniu opowiem. W sensie ja nie osiągnąłem oświecenia, nie? Ale wydaje mi się, że wiem, czym ono jest. Wydaje mi się, że nawet wiem, jak można do tego dojść, ale to jest, kurde, to jest trudne. To jest naprawdę trudna droga. Wydaje mi się, że łatwiej być milionerem niż osiągnąć oświecenie. No ale milionerem takim, że jesteś od zera, nie? Że jesteś na przykład od zera, że nie masz żadnych pieniędzy i za po prostu w trakcie życia jakby stajesz się milionerem, nie? To uważam, że oświecenie może być trudniejsze do uzyskania. I co? Nigdy nie tracić wiary w siebie. Dokładnie tak. Takie jest przesłanie dzisiejszego odcinka, dzisiejszego czegoś. Nawet nie wiem, czy ja to zmontuję, czy nawet wstawię tak, ale po prostu chciałem to, po prostu nagrywam to, bo miałem taki czas właśnie niedawno, że jakby straciłem to. Chuj opowiem, jebać to. Było tak, że jakby przez to, że jakby rzuciłem szkołę, To jakby duża część, znaczy duża część, no, duża część rodziny jakby się nie zgadza jakby z moim podejściem do tego i tak dalej i nie chciałbym powiedzieć, że się na mnie wyjebali, tylko po prostu są jakby w pewien sposób na mnie źli za to, jakby, że idę swoją ścieżką, a nie ich, nie? Właśnie o to mi chodzi, że kurwa, dużo ludzi pierdoli, że ja pierdolę, że dobra, teraz się odpalam, że o kurwa, weź tego nie rób, bo tak uważam, że no nie wiem, no kurwa, no nie wiem, no cokolwiek, że mówi ci matka, że ty chcesz na przykład iść na politechnikę, a matka ci mówi, że masz iść na medycynę i chuj. No o co tu chodzi? No czemu ludzie mówią innym ludziom, kurwa, jak mają żyć? Czemu przez to, że człowiek chce żyć po swojemu i jakby żyje na innej zasadzie niż osoby mu bliskie, to te osoby bliskie są w stanie po prostu, kurwa, obrazić się, rozumiesz? I przestać, kurwa, rozmawiać, przestać, kurwa, cokolwiek, nawet zaprzestać kontaktu czy coś. Nie mówię, że u mnie tak jest, ale ogólnie jest dużo takich sytuacji i utrudniać nawet to życie. Tylko dlatego, że jakby nie są w stanie zaakceptować tego, że ktoś jest inny od nich, rozumiesz? I że może się różnić bardzo od nich. Ja nie wiem, czy wy cokolwiek rozumiecie, co tutaj mówię, ale no, w każdym razie wkurwia mnie to niemiłosiernie, że właśnie ludzie tacy są, że jeżeli są ze sobą blisko i ta osoba miała taką ścieżkę, a ta osoba chce iść tak, to już kurwa, już jest ból, już jest ból dupska, już jest ten. Ludzie chcą mówić innym ludziom po prostu, jak mają żyć. To jest dla mnie po prostu kurwa spierdolone. To jest dla mnie zjebane. To jest chore i tak nie powinno w ogóle być, bo skąd się właśnie biorą te jebane pisowscy. No dobra, ja nie mówię, że pisowscy, chciałem powiedzieć ogólnie politycy i te wszystkie sytuacje, bo kurwa wszyscy pierdolą, że PiS to taki i taki, a kurwa jak było zasrane PO, a nie, no PO, jak mój stary normalnie, nie? <laughs> To kurde, co to jest taka wielka różnica? Aby, że jest ta pandemia cała zjebana, no jest, kurwa, czy jej nie ma, no. Chuj, no, ja pierdolę, nie będę już o tym gadał, bo tu będę godzinę siedział i pierdolił. No, ale właśnie stąd się te wszystkie rzeczy biorą, kurwa. Stąd się wziął Hitler, kurwa, stąd się wziął, kurwa, Stalin, stąd się wzięły właśnie te wszystkie, wszyscy ci ludzie, którzy po prostu są źli, no i to dlatego, że jakby nie odpowiada im życie innych ludzi, rozumiecie to? Stąd się bierze, kurwa, to, że idą sobie, jest marsz LGBT i wokół są, kurwa, jakieś jacyś ludzie, którzy, kurwa, nie wiem, no biją ich czy cokolwiek i wyzywają ich, a chuj cię to obchodzi, kurwa, czy ten gościu rucha w dupę innego gościa. No ja pierdolę, no. Kim ty, kurwa, jesteś, żeby mówić, jak on ma żyć, no do chuja, no.
No kim ty kurwa jesteś? Co ty jesteś kurwa? Bóg do chuja? Przez to, że kurwa ograniczasz tego człowieku wolność i odbierasz mu poczucie bezpieczeństwa, jesteś niżej kurwa nawet od niego. Od tego gościa, którego tak uważa za tego śmiecia, bo kurde trzyma się z innym chłopem za rękę. No ja pierdolę. Czemu ludzie tego nie rozumieją? To są tak proste rzeczy, no kurwa mać. Jakby człowiek się zajął, każdy człowiek zajął się sobą i własnym szczęściem, to kurwa świat by był pod warunkiem, bo też jest to, że jakby jeżeli twoim szczęściem jest kurwa, nie wiem, gwałcenie kurwa kobiet na ulicy, no to jesteś do wyjebania ze społeczeństwa, nie? No, żeby wiesz, że jakby człowiek zajął się własnym szczęściem, ale nie krzywdził nikogo innego przy tym, to świat by był piękny. No nie, nie uważasz tak? Ja tak uważam. No ale to jest kurwa niemożliwe. No. Nie ma rzeczy niemożliwych, no. Jesteśmy kurwa w tak wielkim wszechświecie i który ma tyle lat, że my jesteśmy kurwa dosłownie nawet nie pierdnięciem tego wszechświata, nawet nie mrugnięciem oka, nawet nie wiem kurwa czym my jesteśmy. Czym my kurwa jesteśmy? Jakbym ja był wszechświatem i we mnie by było to wszystko i gdzieś tu bym miał kurwa, ja jestem całej wielkości jakby wszechświata, nie? I tu mam gdzieś kurwa planetę Ziemię, nie? To kurwa ona jest tak mała i tak kurwa nieznacząca, nie znaczy nic kompletnie, nie? Nie znaczysz nic. I nie dość, że nasza planeta nie znaczy nic, która ma kurwa ileś miliardów lat, a ty, który masz kurwa 20 lat, ty, który masz 40, ty, który masz 90 kurwa, co ty kurwa myślisz? Kim ty kurwa jesteś? Nikim nie jesteś kurwa. Człowieku. Sorry, że tak mówię, ale jakoś mi zawsze to dawało takiego trochę kopa, że przez to, że nie mamy kompletnie żadnego znaczenia tutaj, kompletnie żadnego, to jesteśmy wolni, po prostu. Z jakiej kurwa racji, z jakiej racji, przez to, że nasze jakby życie jest tak mało prawdopodobne, że ono powstało, jest po prostu takim ułamkiem jakby życia całego wszechświata, całego wszystkiego, jest po prostu niczym tak naprawdę, jest po prostu niczym, to dlaczego ja mam kurwa całe życie kurwa słuchać się pierdolenia kurwa jakiegoś gościa, który mówi mi jak mam robić, jak mam żyć. Czemu nie mogę żyć po swojemu? Czemu kurwa ten czas, który został mi dany, niektórzy wierzą, że przez Boga, niektórzy wierzą w coś innego, niektórzy nie wierzą w nic. Ja wierzę, że to jest wszystko z przypadku i że ten przypadek, który zapoczątkował to wszystko, który zadecydował o tym, że ja tutaj jestem, to dlaczego ja mam się kurwa podporządkowywać, dlaczego ja mam być po prostu nieszczęśliwy? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego. Czemu ludzie nie widzą tych rzeczy, kurwa?
Ciężka sprawa do przemyślenia, co? Grube kminy. Pojebane. Nawet nie wiem, czy tam dokończyłem jakiś tam temat, już chuj mnie to boli. No. No i to tyle chyba. Jak na razie. Jeżeli będę wstawiał takie jakby vlogi, kurwa, takie pogaduchy, że w ogóle bez cięcia, bez niczego, po prostu, kurwa, wstawię to, co pierdolę i chuj, to no, to może być ich więcej. Bo miałem tak, że nagrywałem parę, ale po prostu było to po prostu składane i wszystko to by trzeba było zmontować, nie miałem teraz kompa. Naprzeciwko mnie jest laptop, ale niestety nie mam do niego dostępu. Z tyłu jest pokój, gdzie mieszka mój brat, który ma komputer i też nie mam do niego dostępu. Więc nie mam po prostu gdzie tego wszystkiego zmontować. I nawet kurwa nie wiem. Ja nie wiem, czy bym chciał kurwa montować. W sensie takie te rzeczy. Czy to nie może po prostu być tak, jak jest i kto obejrzy, to obejrzy. Kto nie, to nie. Ale będę tutaj ja. Prawdziwy. Bez cięć. Bez niczego. No i co? Trzymajcie się. Wszyscy. Trzymajcie się w chuj. Trzymajcie życie za mordę. Kluczową zasadą życia uważam, że jest, że to ty masz ruchać życie, a nie życie ciebie. Strzała. Trzymajcie się jeszcze raz. <laughs>